W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, moje życie pełne jest Twojej miłości. Odkąd istnieję na tym świecie, Ty troszczysz się o mnie z nieba. Chronisz mnie przed złem. Wybaczasz moje przewinienia. Dziękuję Ci, że jesteś moją matką. Z Tobą każdy dzień jest piękny. Maryjo, oddaję Ci moje serce. Wiedz, że wszystko, co czynię dobrego, czynię w Twoje imię, myśląc o Tobie. Przyjmij me dobre uczynki jako ofiarę w intencji Tobie wiadomej. Ty wiesz lepiej ode mnie, kto najbardziej potrzebuje Twego miłosierdzia. Proszę, Maryjo, zaopiekuj się moim sercem. Spraw, by zawsze było czyste, pełne dobra i chrześcijańskiej miłości. By nie zamieszkało w nim zło, które mogłoby oddalić mnie od Pana Jezusa. Błagam, prowadź mnie, wskazuj mi drogę, podpowiadaj w każdej sytuacji życiowej. Pragnę zaprosić Cię do mego życia. Żadnej decyzji nie podejmować bez Ciebie. Ty jesteś moim najlepszym wsparciem i ufam Ci całkowicie. Matko Boża, przyjmij moją miłość i uwielbienie. Proszę, wybacz mi moje słabości. Z całego serca przepraszam Cię za wszystkie moje błędy. Już nigdy więcej nie chcę sprawić Ci bólu. Pozwól mi stawać się lepszą, być coraz bliżej Ciebie i Twego Syna. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!